O 186.
Jak się wyjebie dla was, to znaczy, że was nie kocha i przyjdźcie do mnie.
No, launchpada.
Oho, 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 klipujcie to gówno! Ha!
Fajna strefa. Mam zawał.
Nice.
Tam miał blue.
Tam idzie, tam idzie.
Raczej jestem bez maców.
Podjeżdża mnie!
Czekaj, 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 czekaj,
Lukiego podjeżdża, na Luki,
Mam low.
O ty kur...
Gdzie jesteś, Co za gówno
Dobi, dobi, dobi.
Czub. Jebany.
Dobra, i razem, ostatni typ. Ostatni typ. No idź do Jarkosa, idź do Jarkosa.
No, chodź do mnie.
Idę.
Jarkos, poczekaj, Jarkos, poczekaj, proszę.
No.
On może przychodziłem ci zajebać, Jarkos! Ja dole.
Jestem już tobą.
Mój strzelić, spamuj, spamuj macami, spamuj macami. On już idzie. Ma zero, ma zero. Jarkos, nie wychylaj, nie wychylaj. On jest twój, Richard.
Leży.
Idź się
Kuna, frajerze.
Impuls. Impuls. Poklapsuj to. To jest śmieszne.
Dobra.
Poty weź za bandaże.
Ninja ma dostać swojego własnego skina w tym sezonie. No właśnie wspomniałem coś o tym przed chwilą. Dzięki Hulasom za piątaka. Lekarze znaleźli pliki zniezwane. Co? Lekarze znaleźli pliki zniezwane? Nie wiem, ja widziałem jakąś zapowiedź na Fortnite Polska czy coś takiego. Że tam właśnie jest Jonesy zrobiony z taką fryzurką niebieską. Zobaczymy, ile w tym prawdy. No ale mógłby dostać swojego skina. W końcu jest jednym z najpopularniejszych typów. I mocnego boosta też dał tej gierce.
Słyszałem o tym jakieś... Chyba w piątym sezonie, autentycznie. I nawet jakiś schemat. Ale myślałem, że ten temat umarł, bo w końcu go nie wypuścili. I co, teraz znowu mają wypuścić?
Autentycznie, jak Ninja miał rekord Twitch Prime'ów na kanale. Jak z tych, wiecie, ludzie odebrali chyba tam 300 tysięcy tego Twitch Prime'a, to wtedy zrobili plan, że o, to zrobimy mu skina w grze. A to było w jakimś trzecim sezonie chyba, mamy 10. i faktycznie teraz dopiero do gry dodali, trochę spóźnieni chyba, tym bardziej, że do Mixera poszedł. <laughs> A wiecie, no Twitch wszystkie turnieje na Twitch, znaczy Epic robi wszystkie, wiecie, World Cupy itp. na Twitchu, nie? Więc w sumie nie wiem, może po prostu jakoś w plikach zostało i teraz odkopali przypadkiem. Bo wątpię, żeby mu teraz dali, aczkolwiek może faktycznie mu dadzą, kto wie, ale fajnie. Ja tam nie jestem zawistnym człowiekiem. Póki nie widzę jego konta bankowego, to może mieć skina, nie? Evron, ty też powinieneś dostać skina. Ja powinienem, tak, to prawda.
Chcemy w nich jebnąć, to dawajcie. Wyrzuć po Nie, nie, nie.
Złapać też najdę, łap jeszcze. Są tam jeszcze, czekaj, są tam jeszcze, czekaj. 65.
65 A nie
Ara, są tam, są tam.
Tak.
60?
No to pomiędzy.
60, nie.
Go. 3, 4. Dostali, wszyscy leżą.
Leżą.
O kurde.
Kratkę.
Dawajcie w tej temy szybko, ja tam lecę.
A top 12 nie zrobił tak łatwo.
No nie. No. Icefire to do góry nie umie nawet wybiec normalnie.
To zmyłka była, byku, to była
Icefire to chyba wrotki ma zamiast k***a adidasków.
Chłopie, dla snajpera taki ruch jest nieprzewidywalny.
No. Icefire ma fraga, co jest nie tak? Co? Znowu! Ale ty dobra, Tabu miał rację, on nie robi, on robi to specjalnie. Nie da się dwa razy spierdolić w ciągu sekundy. <laughs> Znowu!
Pa, ale trzy razy nie zrobi tego samego, teraz się złapie.
Co jest? Ja p***ole. Co jest? Icefire chodzić nie umie.
Jeden low.
Minus 110, 1.
Nice. Ej, dobra, miałem jednego killa, wstyd mi.
Leży jeden.
Nice. Drugiego masz na sobie.
Leży trzeci.
Aha. To ja nie zdążyłem wylądować, leciałem ciągle lotnią.
Zabiłem jednego.
Leży! Poczekaj, poczekaj na killa, Luka. Co?
Jak odpuszczacie ten?
Kuki.
No to ja chyba.
Pięknie.
O kurde.
Czemu tam było?
Ja przez dach patrzałem. Dostałem heavy i od razu spam.
Jeden dostał dużo, 90. Namiot
No 20 AP, 20 AP obok ciebie ma, 20 AP ma, ewidentnie, 20 AP. O, dobra.
Snajpa!
Dzięki za klipa.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Smiley ma 30 maców, Smiley ma 30 maców.
Ja wchodzę w dół. Ja też mam low.
Spamuj, spamuj cały czas, spamuj.
Biało, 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 dawaj, wjebój się, wjebój się.
Leży, leży.
Nice. Weź te macy, wezwiesz?
Do góry, do góry, na górkę, na górkę wejdź.
Nie mam matca, nie mam matca.
Ja wchodzę.
Dawaj.
Tyle, zero maca, zero maca.
Sam, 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 sam.
Impuls, impuls, impuls.
Leży, leży, leży!
Ostatni chłop.
Spadłem, spadłem! Nie, nie, nie!
Dobra, nie było źle. No fragów.
51 punktów.
Dobra, nice comeback. A nie widziałeś, co ja zrobiłem. Spadłem ci kurwa łeb i się i spadłem na... Taką misję Logan zagrałem.
Musiał tobie i
400, 300 i 500.
A, no to mamy tyle samo.
No.
Celuj się ktoś w tego typu.
Już, już, już.
Dobra, celowany.
Celowany.
Rozwalam. Leży! Ale to stoi! Dole!
Spada masz.
15 miałem. O ty na drzewie pana. Co to aimbot jakiś k***wa ty? Zabiłem go. Ale co to było? Widzieliście to? Spadł z drzewa i tak, ale kurwa jak mnie zmasakrował chłop.
Piję kawy, piję kawy. Patrz, Tu, tu, tu.
Próbuj się wjebać.
No to bez...
Plecy, plecy! Smilej, co ty robisz?
Nie widziałem go!
Bumble. Nice.
Dobi, dobi, dobi! Cofa ci się! Do bombla!
Masz macy? Masz macy, masz macy!
Do bombla!
No i te.
Smilej, zadziwiło mnie to.
Muszę tu wejść do nich. Wejdę, rzucę i za tą kulę. Pra! O ty k***o! Sprytna. <laughs> Mi go! Mi go kowal jebany, ty k***a dzieciaku! Masz szczęście, że ciebie zabiłem. Ja maców. A! Pszyk! Pszyk! Kryk! Pryk! Pryk! A! Olaf Zony King to był. A, dobra, to był mój ziom. On nie chciał mnie zabijać.